Cześć, hej, witajcie, z tej strony Mrukbooki i dzisiaj mam dla Was podsumowanie czerwca. Coś, co pierwszy raz robię na tym kanale, więc mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie. Słuchajcie, ten miesiąc był mocny, bo udało mi się przeczytać dziewięć książek. Co prawda trzy z nich są naprawdę cienkie, ale ten temat możemy już całkowicie pominąć. Dobrze, więc zacznijmy od pierwszej książki, a bardziej komiksu, czyli Heartstoppera. Dokładnie zrobiłam reread trzeciego tomu Heartstoppera, ponieważ pierwszy raz przeczytałam to w języku angielskim, a potem zdecydowałam się, że nie mogę bez tego żyć i muszę mieć to w wersji polskiej u siebie na półce, więc zostało kupione, przeczytane jeszcze raz. Jeśli nie wiecie, o czym jest Heartstopper, Heartstopper to jest komiks tak naprawdę o pewnym dorastaniu, rozumieniu siebie, o hejcie, o tym, jak żyć, kiedy inni nie dają nam spokoju, czym jest tak naprawdę miłość, jak powinny wyglądać prawdziwe relacje, nietoksyczne i uważam, że Heartstopper to jest jeden z ważniejszych dzieł, które powstało. Nawet bardzo się cieszę, jeśli chodzi o serial. Jest on bardziej rozbudowany, jeśli chodzi o relacje między bohaterami pobocznymi, bo tutaj skupiamy się w większości na głównych bohaterach. I serial, i komiks są wspaniałe. Osobiście wolę bardziej komiks. Trzeci tom opowiada o wyjeździe. O wyjeździe do Paryża, gdzie na jaw wychodzą pewne kwestie. Nick musi zrozumieć tak naprawdę, co czuje i zdecydować się, czy chce, by inni wiedzieli o związku z Charlim, a Charlie decyduje się powiedzieć Nickowi o pewnej bardzo ważnej kwestii w jego życiu. I razem próbują przez to przejść. To dopiero taki naprawdę początek ich mocnej relacji. Także Heartstopper, Jezu, mam ciarki, jak o tym opowiadam. Kocham przeogromnie. Trzeci tom jest wspaniały. Następnie przeczytałam książkę od mojej najukochańszej autorki, chyba każdy już wie, o kim teraz mówię, Wiktoria Schwab. Miasto Duchów. No ja nigdy się nie zawiodłam na książce od Wiktorii Schwab. No może Thankful, drugi tom Wikrzys był taki sobie, ale tak czy siak uwielbiam jej książki, uwielbiam, w jaki sposób ona pisze. Jej pióro jest po prostu wspaniałe. Miasto Duchów jest książką dla młodszych czytelników, a mimo tego pokochałam tę książkę całym swoim sercem. Miasto Duchów opowiada o takiej Cassidy, która ma rodziców, którzy wierzą w duchy, nagrywają o tym filmy, puszczają to do telewizji i bardzo często właśnie wyjeżdżają, by dokumentować takie różne ciekawe sytuacje. A najzabawniejsze jest to, że oni nie widzą tych duchów, ale widzi je Cassidy, ich córka. I mimo tego, że mówi im od dzieciństwa, że halo, ja mam tutaj obok siebie kolegę, rodzice się śmieją.
Niby w to wierzą, ale z innej strony niezbyt. Wydaje im się, że po prostu córka wymyśla. No i słuchajcie, Cassidy potrafi wejść za taką pewną kurtynę, która ją przywołuje. Cassidy zawsze jest ciekawa, jak pewien duch umarł. Przechodzi więc przez tę kurtynę, znajduje się w tamtym miejscu i może widzieć scenę śmierci. No i pewnego dnia rodzice wyjeżdżają z nią do Edynburga, żeby tam nagrywać ich nowy program. Czego Cassidy się nie spodziewa? Tego, że to nie będzie już tylko taka jedna niewinna kurtyna, gdzie może po prostu stanąć i sobie popatrzeć, tylko duchy będą też widzieć i ją. To było tak dobre, naprawdę uwielbiam. Za niedługo przeczytam drugi tom. Kiedy? Dokładnie nie wiem. Nie wiem, czy w ogóle będę miała drugi tom w wersji papierowej, bo czytałam to na wpół na czytniku, na wpół na książce i po prostu jest jak jest. Kolejna książka, którą miałam okazję przeczytać, to słuchajcie, Tego lata stałam się piękna od Jenny Han. Zakochałam się w tej książce. Naprawdę się zakochałam w tej książce. Nieda- niedawno wyszedł nawet serial. Jeśli ktoś się mnie miał pytać, czy jestem Team Konrad czy Jeremiah, ciężko stwierdzić, bo w serialu Jeremiah wygląda nieco lepiej. W książce Konrad, w serialu Jeremiah. No dobra, ale o czym to jest? Belly co roku przyjeżdża na wakacje do swoich takich kolegów, można powiedzieć nawet braci, dlatego że jej mama przyjaźni się z taką pewną dziewczyną, która ma dwójkę synów. Okej, kocham po prostu tłumaczyć takie zawiłości rodzinne, dobra. I oni przyjeżdżają co roku do tej przyjaciółki. Belly ma jeszcze brata, więc jest razem czwórka bohaterów, na których będziemy się skupiać. No i wspólnie przeżywają lato. A to lato, w które ona przyjeżdża, ma być najlepsze. Dlatego, że ona się przemieniła i miała taki pewien glow-up, ale nie taki glow-up tylko i wyłącznie z wyglądu, ale też z charakteru. Musi się nauczyć z tym żyć. Chłopcy może nieco inaczej zaczynają, zaczynają na nią patrzeć i nawet pewien Konrad, którego ona kocha od dzieciństwa. I znowu mam ciarki. Ech, uwielbiam. Ta książka porusza bardzo ciężkie tematy. Tematy też choroby i pokazuje, że wakacje, wakacje nie są chwilami bez troski. To tylko nam się wydaje, że wow, wakacje, wydajemy pieniądze, możemy sobie pojechać gdzieś i w końcu się zabawić. Tak, zabawiamy się, ale problemy nie znikają w tym samym momencie. I to pokazuje, że jesteśmy ludzcy. Kolejna książka, którą przeczytałam, to jest Kot Maruda od wydawnictwa Czytalisek. Słuchajcie, to było bardzo urocze. Książka jest bardzo taka cieniutka, ilustrowana w dodatku, przepięknie wykonana. Opowiada o kocie Marudzie. Słuchajcie, no jest sobie chłopczyk. On pewnego dnia mówi, że chce mieć zwierzątko. Że chce mieć ogólnie kota. I namawia swoich rodziców dzień i noc na to, żeby dali im kota. A wiecie co na to rodzice? Okej, tylko musisz wykonywać pewne obowiązki. Musisz się uczyć, musisz sprzątać, musisz się bawić z tym kotem.
No słuchaj, czy ty jesteś na to gotowy? Czy jesteś odpowiedzialny? Ona odpowiada tak. Idą więc wspólnie do schroniska, biorą kotka. No i co z tym kotem? On jest marudą. No jest po prostu marudą. Bawić się zbytnio nie chce, wszystko przewraca, wszystko niszczy, nie potrafi różnych sztuczek. Dlaczego ten kot taki jest? Musicie się dowiedzieć sami. Książka, bardzo fajna puenta. Powiem Wam, że takiego zakończenia bym się raczej nie spodziewała. Bardzo kreatywna, fajnie napisana, myślę, że dzieciom się bardzo spodoba. Kolejna książka, jaką miałam okazję przeczytać, jest od Karoliny Krzyżaniak Ponad sobą. Bardzo, ale to bardzo artystycznie napisana. Jest to książka o Avery, która śni świadomie. Przeżywa ona też problemy z odżywianiem i zauważa pewnego dnia chłopaka, który jest nowy w jej szkole. I to właśnie on ukazuje się jej w świadomych snach. Podobała mi się. Może nie miała jakoś bardzo dużo takiej akcji, której bym oczekiwała. Na pewno z bohaterką się nie mogliśmy zbytnio zżyć. Wszystko na temat niej mieliśmy włożone na tacy. Nie, nie musieliśmy sami dochodzić do informacji, jaka bohaterka jest. Dostawaliśmy po prostu informację. Jestem taka i taka i tak żyję. Czy to dobrze? Myślę, że młodszym czytelnikom mogłoby się to spodobać. Osobom, które przechodzą pewne załamania w swoim życiu. Tak myślę, że jakbym miała dwanaście lat, na pewno bym pokochała tę książkę. Teraz uważam, że jest spoko, ale nie jestem grupą docelową. Książka, o której opowiadałam bardzo dużo, bo zrobiłam z tego vlog czytelniczy. Zresztą byłam też na wywiadzie, gdzie spotkałam wiele wspaniałych osób. Zakon Drzewa Pomarańczy od Samanthy Shannon. Jaka ta książka była dobra! Jeśli bym miała wam wytłumaczyć, o co chodzi w tej książce, co tam się dzieje, um, miałabym się powoływać na imiona bohaterów, nie zrobiłabym wam tego. E, dlatego, że książkę skończyłam czytać może jakieś dwa tygodnie temu i pamiętam akcję, ale nie pamiętam już imion i tych wszystkich nazw, bo po raz pierwszy raz w życiu czytałam takie bardzo mocne fantasy. Więc naprawdę jestem w szoku po tej książce, ale uważam, że to jest jedna z lepszych, jakie przeczytałam w tym roku. No tutaj są smoki. <laughs> Są cztery narracje z dwóch różnych zakątków świata, czyli tak jakby po dwie narracje po jeden zakątek. I wszyscy są ze sobą w pewien sposób połączeni i zapewne w drugiej części, bo są dwie części, się oni wszyscy jakoś spotkają. Książka bardzo mi się podobała. Jeśli miałabym Wam powiedzieć, o czym ona jest. Ojeju, no ciężka sytuacja. Po prostu Wam powiem, że jeśli lubicie mocne fantasy, jeśli lubicie smoki, jeśli chcecie reprezentację L G B T, Woman Love Woman, Weźcie się za tę książkę, bo jest naprawdę dobra. Kolejna książka, którą przeczytałam, również była we vlogu czytelniczym. Ostatni śnieg Rafała Paczesia. Opowiada ona o Robercie Pająku Pajączkowskim, stand-uperze, który zmaga się z, z problemami, z nałogami, z, z utratą bliskich, a w międzyczasie dorastamy z nim w pewien sposób i to z nim wchodzimy na szczyty jego kariery. Ale to ukazuje, że mimo że ktoś jest sławny, nie musi żyć szczęśliwie. I może czerpać z tego tylko i wyłącznie przyjemność, ale nie całkowite szczęście i spełnienie w swoim życiu. Książka jest naprawdę bardzo smutna, ma szorstki język, ukazuje patologię, ale jest dobra. Jest naprawdę dobra. Jeśli chcecie więcej usłyszeć, co o niej sądzę, to zapraszam Was właśnie na mojego vloga czytelniczego. Kolejna książka, którą przeczytałam, to Bez Ciebie nie ma lata. To jest drugi tom Tego lata stałam się piękna. Drugi tom o wiele bardziej mi się podobał i to jest na ten moment mój ulubiony. To jest trylogia. Za niedługo wyjdzie trzeci tom, więc jestem ciekawa, co będzie w trzecim. Wow, ale to było fajne. Końcówka mnie totalnie rozwaliła w nieprzyjemny sposób, bo aż chciałam krzyczeć. I nie zgadzam się z takim, takim obrotem spraw, ale jeśli to by się stało w serialu, to bym się z tym zgadzała. To są dalsze losy Belli, Konrada, Jeremiaha. Jej brata prawie w ogóle nie ma w tej książce. Więc jeśli jesteście fanami brata Belli, to nie pojawi się zbytnio w drugim tomie. Więcej problemów jest tutaj. Wszyscy próbują się zżyć, znowu znaleźć się w Cousins i znowu przeżyć lato. Walczą po prostu o dom, walczą o wspólne relacje i <laughs> znowu mam ciarki, jak opowiadam o jakiejś książce. Czemu ja tak mam? No, przepraszam, Bez Ciebie nie ma lata to jest wspaniała książka. No i tutaj gdzieś powinna się pokazać jeszcze jedna książka, którą przeczytałam. Nie mam jej przy sobie. Um, <laughs> ta książka się nazywa W cieniu drzew. To jest taka dla dzieci, naprawdę bardzo krótka, ilustrowana, bardziej taki niby komiks. Książka bardzo przyjemna, fajna dla dzieci. Powiedziałam, że nawet gdybym miała jakieś kuzynostwo młodsze, to na sto procent bym im to po prostu kupiła i dała, bo książka naprawdę była bardzo urocza i, i po prostu słodziutka. No, jest taki sąsiad, który pomaga wszystkim, ale mu się w życiu zbytnio nie powodzi. No. I to tyle w sumie. <laughs> Mega słodki, uroczy, uwielbiam głównego bohatera, złapał mnie za serduszko. Mm, to tyle. A jeśli chodzi o książki, które zaczęłam pod koniec miesiąca, ale nie skończyłam. Zaczęłam czytać Sezon na truskawki. To jest o takim dojrzewaniu, o kobiecości. Jestem już na stronie czterdziestej. Pierwsza historia ciekawa, nie dla mnie. Nie jestem pewna, czy podoba mi się styl autorki. Nie jestem w stanie się do tej książki przekonać, ale mam nadzieję, że dalej będzie lepiej. Trzymam za to naprawdę kciuki. I zaczęłam czytać Dwór Mgieł i Furii. Drugi tom Dworu Cierni i Róż. Słuchajcie, Jestem w tym po prostu zakochana, ale o tym opowiem więcej w, w podsumowaniu lipca, dlatego że skończyłam to czytać dosłownie dwa dni temu i mój uśmiech chyba wystarczy, jeśli mam cokolwiek o tym mówić, no. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie czerwca. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że za bardzo się nie rozgadałam. Napiszcie w komentarzu, jeśli jakiś tytuł Was zainteresował. No i co? Żegnam się z Wami. Cześć!